Co się dzieje z twoimi włosami? To niesamowite!
Co to? A, świecą się, tak mi się zawsze robi od złotego kwiatu. Ciekawe, czy...
Nasze zadanie to odnaleźć złoty kwiat? Na pewno tak!
A jak wygląda taki złoty kwiatek? Czy one często rosną w sypialniach?
Zwykle raczej nie.
Dziwne. Same książki kucharskie. A, nie wierzę. To książka kucharska mojego taty. Co ona tu robi?
Czasami z jakiegoś powodu rzeczy same nas znajdują. Tak po prostu jest. Musimy poszukać wewnątrz.
Co ta palma ukrywa?
Na pewno nie ukrywa kokosów.
Najwyższy czas na wykombinator!
Też muszę sobie taki wykombinować.
Nie! Moja niezniszczalna zbroja!
A więc to jest mroczny las. Musi być naprawdę przerażający.
Tak, tutaj jest bardzo niebezpiecznie. Nie wiem, jak się stąd wydostaniemy.
Mamy siebie. Nasza przyjaciółka Arielka nas potrzebuje.
Razem na pewno damy radę.
Tak bardzo się cieszę, że jesteście ze mną.
Tu chyba coś jest.
Brawo! Mapa skarbu! Jestem mistrzynią nawigacji i bez problemu znajdę to miejsce.
Świetnie! To chodź!
Zaczekaj!
No cześć! Udało wam się znaleźć kwiatek.
Ach, przepraszam cię, malutki, ale niestety nie jesteś kwiatem, którego szukałyśmy.
Tak, ale bardzo miło cię poznać, słodziaku.
Może chciałbyś nam pomóc?
Z wielką przyjemnością. Nie ma sprawy.
Wiesz może, gdzie znajdziemy złoty kwiat?
Mhm.
Szybko! Chodźmy za nim.
Ale nie za blisko.
Potrzebne nam wsparcie! Ratunku na pomoc! Oceanie, pomóż! Witaj, przyjacielu! Przybywasz w samą porę.
Wiedzieć.
Ona uczy wilki robić sztuczki? A teraz to chyba jakaś gra. Hmm? O! A teraz bawię się w szczeniaczki, przytulaczki. Chodźmy.
Ach, nigdy nie należy lekceważyć potęgi przyjaźni.
Dziękujemy ci za pomoc!
I za spokojne wody, oceanie! Tędy.
Jesteście całe?
Tak.
Wszystko gra, ale co dalej?
To pewnie nasze trzecie wyzwanie.
Jak myślicie, dlaczego na drzwiach jest smok?
Może to taka metafora zmagań z naszymi emocjonalnymi smokami?
Dosłowna ta metafora.
Lepiej wracajcie do sali balowej. Tym razem poradzę sobie sama.
Nawet o tym nie myśl.
Zbyt wiele przeszłyśmy, żeby teraz się wycofać.
Chcemy ci pomóc uwolnić ojca i pokonać Gastona.
Nieważne, co znajduje się za tymi drzwiami. Pójdziemy tam razem z tobą. Jesteście wspaniałymi przyjaciółkami.
W każdym razie nie, jeśli wyobrazimy sobie, że te płomienie są miłe i przyjemne. Jak ogień w kominku w małej przytulnej chatce.
Tak, ja wyobrażam sobie płomienie na grillu w mojej restauracji pełnej gości.
A ja wyobrażam sobie płomienie jako gwiazdę, która prowadzi mnie do domu z dalekiej podróży.
Ten labirynt może być moją drogą do wolności. W końcu to, co nieznane, nie musi być straszne. Au! Jak przejdę przez ten labirynt, uratuję mojego ojca.
Nie możemy się teraz poddać. Zajrzyj w swoje serce. Co chcę ci powiedzieć?
Chcę powiedzieć, że kiedy mam przy sobie moje przyjaciółki, wtedy stać mnie na wszystko. Niech mój ojciec powróci do morza!
Dzięki waszej odwadze lądy i oceany są bezpieczne. Dziękuję, moje księżniczki. Arielko, widzimy się niedługo na morza dnie. Zgoda?
Mhm.